Baczność! Na prawo patrz! Panie generale, brygadier Gajewski, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej w Ciechanowie melduje komendę z okazji uroczystej, uroczystego spotkania z okazji nominacji na stopień nadbrygadiera.
Dziękuję. Witam panów.
Funkcjonariuszy i pracowników cywilnych z okazji dzisiejszego awansu chcieliśmy serdecznie pogratulować i życzyć dalszych sukcesów zawodowych. No i oczywiście jako tu ciechanowska społeczność bardzo się cieszymy z tego, że tutejszy, wcześniejszy komendant został nominowany do stopnia generalskiego. Takie skromne może kwiaty, ale myślę, że one na e, przestrzeni, na przestrzeni, panie generale, tej wiosny będą, że tak powiem, symbolizować to, co najlepsze.
Bardzo dziękuję.
Tak więc gratuluję jeszcze raz w imieniu wszystkich.
Bardzo dziękuję. Podziękować wam, bo ten splendor, który dzisiaj na mnie spłynął, to jest zasługa wszystkich strażaków na Mazowszu. Ja jestem waszym przedstawicielem. Korzystając z okazji, chcę wam serdecznie podziękować. Większość z nas, z was znam i wy mnie znacie, wiecie, że możecie wy na mnie liczyć, ja na was. Także nie tylko tutaj garnizon Ciechanowskiej Straży, ale całego Mazowsza. Ten sukces, który dzisiaj pan prezydent wręczył mi akt na nominacji na nadbrygadiera, to jest zasługa wszystkich strażaków na Mazowszu. Pamiętajcie, że jesteśmy największym garnizonem w kraju, wszyscy na nas się patrzą, trzydzieści trzy komendy powiatowe, pięć komend miejskich, około dwa tysiące strażaków ochotników, specjalistycznych grup ratowniczo. Yy, mamy też sporo różnego rodzaju i grupy chemiczne, i, i nurkowe, i różnego inne jeszcze tam, prawda, na straż. No jesteśmy w trudnym okresie, okres pandemii, jesteśmy cały czas na pierwszej linii ognia. Yy, wysoko oceniają nas nasi przełożeni, stąd też te wszystkie gratyfikacje finansowe. Yy, o finansach nie powinienem może przy dzisiejszej uroczystości mówić, ale rok ubiegły był bogaty, w tym roku też nie będzie gorzej. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję, bo ten sukces to nie tylko moja zasługa, ale i was. Chciałbym wam serdecznie podziękować.